Czy kiedykolwiek zmierzyłeś się z trudną sytuacją, która sprawiła, że zacząłeś kwestionować istnienie Boga lub swoją wiarę? Czy zastanawiałeś się, dlaczego złe rzeczy przytrafiają się dobrym ludziom? Dlaczego ci, którzy żyją sprawiedliwie i miłują innych, nie są chronieni przed cierpieniem? Jeśli tak, nie jesteś sam. Wielu z nas przeżywa momenty zwątpienia, w których wydaje się, że Bóg nas testuje lub nawet opuszcza. Jednak te momenty mogą być bramą do głębszego zrozumienia wiary, sensu życia i samego Boga. W tym materiale zgłębimy nie tylko koncepcję Bożych prób, ale także ich rolę w naszym duchowym rozwoju, sposoby rozpoznawania ich obecności oraz praktyczne metody radzenia sobie z trudnymi czasami. Odpowiemy na pytania, które dręczą serca poszukujących i dodamy otuchy tym, którzy trwają w ciemnościach. Zrozumienie, dlaczego jesteś testowany. Życie przypomina wielki gobelin, misternie tkany niewidzialnymi rękami. Każda nić, radość, smutek, triumf i ból służy jakiemuś wyższemu celowi. Nawet jeśli nie zawsze widzimy cały obraz, możemy być pewni, że żadne wydarzenie nie jest bez znaczenia. Czasem fragment naszego życia wydaje się chaotyczny, pozbawiony sensu, lecz Bóg tka z tych wątków piękną historię zbawienia. Tak jak diament formuje się pod ogromnym ciśnieniem, a stal hartuje się w ogniu, tak nasze dusze kształtowane są przez próby. Gdyby wszystko w życiu było proste i bezbolesne, nie mielibyśmy okazji wzrastać. Cierpienie bywa glebą, w której kiełkują nasza odporność, mądrość i miłość. To przez ból uczymy się współczucia, przez stratę uczymy się doceniania, przez upadki, pokory. Jesteśmy współtwórcami naszego losu. Bóg dał nam dar wolnej woli, niezwykłą moc kształtowania rzeczywistości poprzez nasze decyzje. Każda decyzja, od najmniejszej po największą, ma konsekwencje, które prowadzą nas do nowych lekcji i wyzwań. Nasze życie przypomina labirynt, w którym Bóg, jak miłujący przewodnik, pomaga nam odnaleźć drogę. Wyobraź sobie życie jako wielką rzekę. Możesz płynąć z jej nurtem, możesz walczyć z prądem lub nauczyć się nawigować po burzliwych wodach. Każda przeszkoda, wir czy mielizna może stać się okazją do doskonalenia swoich umiejętności duchowych i emocjonalnych. Każde drzewo rosnące przy brzegu tej rzeki przypomina, że korzenie zapuszczone w glebie wiary są naszą siłą w chwilach burz. Próby przypominają także historię Abrahama, który został wezwany, by poświęcić swojego syna Izaaka. Był to test nie tylko wiary, ale także absolutnego zaufania wobec Bożego planu. Także Noe, budując arkę wbrew szyderstwu ludzi, wykazał się niezłomnym zawierzeniem. Lekcje karmiczne i duchowe. Wielu mędrców wierzy, że niektóre nasze wyzwania mają źródło w lekcjach karmicznych. Może to, z czym się mierzymy dzisiaj, jest echem naszych przeszłych czynów, zarówno w tym życiu, jak i w poprzednich. Każde nasze działanie, każda myśl i intencja wysyła echo we wszechświat, które wraca do nas niczym fala na spokojnej tafli jeziora. Przykładowo osoba, która przez życie ignorowała potrzeby innych, może teraz uczyć się empatii poprzez doświadczenie własnych trudności. Echo naszych czynów wraca niczym wezbrana fala, ucząc nas zrozumienia, współczucia i pokory. Wielkie dusze rozumieją, że każda próba jest zaproszeniem do głębszej przemiany. Tak jak echo powraca do swojego źródła, tak nasze działania powracają do nas, przypominając, że jesteśmy częścią większej całości. Życie jest niekończącą się rozmową duszy z Bogiem. Boże próby w różnych religiach. Chociaż nasz tekst skupia się głównie na chrześcijańskim pojmowaniu prób, warto zauważyć, że motyw duchowego testu pojawia się w wielu tradycjach religijnych na świecie. W buddyzmie cierpienie, dukkha, jest jednym z podstawowych założeń egzystencji. Prowadzi do oświecenia przez zrozumienie i akceptację rzeczywistości. W islamie próby są rozumiane jako testy wiary, fitnah. Allah sprawdza cierpliwość i wierność swoich wyznawców. Te wspólne motywy pokazują, że doświadczenie trudu jest uniwersalną częścią ludzkiego życia, nieodłączną od drogi duchowego rozwoju, niezależnie od wyznawanej wiary. Jak cierpienie kształtowało świętych i proroków. Historia Kościoła jest pełna przykładów ludzi, którzy w cierpieniu odnaleźli swoje powołanie. Święta Teresa z Lisieux, mimo słabego zdrowia i wielu przeciwności, stała się symbolem małej drogi do Boga, a poprzez codzienną miłość i pokorę. Święty Franciszek z Asyżu, wyrzekając się bogactwa i doświadczając odrzucenia, zbliżył się do Boga poprzez ubóstwo i prostotę. Ich historie uczą nas, że wielkość nie rodzi się w luksusie, ale w ogniu trudnych prób i wierności wyższym wartościom. Co się dzieje, gdy nie zdajemy prób? Niepowodzenie w czasie próby nie oznacza potępienia. Bóg jest nieskończonym miłosierdziem. Każdy upadek może stać się początkiem powrotu, jeśli tylko zwrócimy się ku Bogu z pokorą i skruchą. Święty Piotr, który zaparł się Jezusa trzykrotnie, został mimo to głową Kościoła, bo po swoim upadku szczerze żałował i oddał swoje życie głoszeniu dobrej nowiny. Bóg nie szuka perfekcji, szuka serca, które pragnie Go na nowo. Jak świadectwa innych ludzi pomagają nam w naszych własnych próbach. Historie ludzi, którzy przeszli przez cierpienie i odnaleźli wiarę, są źródłem ogromnej inspiracji. Kiedy słyszymy o tych, którzy w najciemniejszych godzinach swojego życia nie stracili nadziei, przypominamy sobie, że nie jesteśmy sami. Tę prawdę oddaje fragment z listu do Hebrajczyków dwanaście, jeden. Przeto i my, otoczeni tak wielkim obłokiem świadków, złóżmy z siebie wszelki ciężar i grzech, który nas usidla, i biegnijmy wytrwale w wyścigu, który jest przed nami. Podsumowanie. Próby nie są karą, lecz łaską. Są narzędziem, przez które Bóg wydobywa z nas to, co najpiękniejsze. Są ogniem, który oczyszcza, wodą, która odnawia, wiatrem, który kształtuje. Niech każda próba stanie się dla ciebie okazją do wzrostu, głębszego poznania siebie i Boga. Tak jak Feniks odradza się z popiołów, tak i ty możesz wyjść z trudności, odmieniony, silniejszy i bardziej świadomy swojej drogi. Pamiętaj słowa z listu do Rzymian piątego, Od trzeciego do piątego. A nie tylko to, lecz chlubimy się także z ucisków, wiedząc, że ucisk wyrabia wytrwałość. Wytrwałość zaś wypróbowaną cnotę, a cnota nadzieję, a nadzieja nie zawodzi, bo miłość Boża rozlana jest w naszych sercach przez Ducha Świętego, który został nam dany.